Karetkę ufundował m.in. Urząd Wojewódzki, na które przekazał nam na ten cel 275 tysięcy. Starostwo przekazało kwotę 45 tysięcy. My jako ZOS przekazaliśmy na to 20 tysięcy. Łącznie karetka, którą dzisiaj Państwu zaprezentujemy, jest warta 341 tysięcy złotych. Prosiłbym bardzo księdza infułata o poświęcenie tej karetki, a następnie zapraszam do szpitala, do pawilonu E, gdzie tam się spotkamy, powiemy parę słów i będzie można zwiedzić oddziały, które będą przekazane naszym mieszkańcom. Także tam będą oprowadzać również ordynatorzy, ale zachęcam, bo widzę, że tu jest dużo również inżynierów, aby zobaczyli to serce, które jest w szpitalu, czyli ten poziom zerowy, gdzie cała automatyka i całe to, które nam w jakiś sposób pozwala funkcjonować. Będzie można zobaczyć, jak jest wyposażona i karetka ta, która jest zastępowana, czyli ta, która jest tutaj obok. Także proszę również zobaczyć wewnątrz, co tam się znajduje. W związku z tym proszę bardzo księdza infułata wraz z towarzyszącymi tutaj księżmi o poświęcenie karetki, a następnie przechodzimy do pawilonu E.
Pan dyrektor mówi o wartości materialnej tej karetki. Duża wartość materialna. A my się modlimy także, żeby ta wartość materialna, duża wartość, żeby miała też wartość duchową. Jest takie powiedzenie res sacra miser. Człowiek biedny to rzecz święta. Człowiek biedny to jest święty, a chory to jest biedny. I dlatego, żeby w tej karetce tego chorego człowieka w sposób jak najgodniej przewozić z największą taką wiedzą i dowozić do szpitala i tam w szpitalu, żeby był jak najlepiej leczony. O to się modlimy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pan Jezus, który polecił swoim uczniom, aby uzdrawiali chorych i nieśli im ulgę w cierpieniu, niech będą z wami wszystkimi.
Ojciec miłosierdzia i Bóg wszelkiej pociechy, który nas pociesza przez swojego Syna, mocą Ducha Świętego, otacza szczególną miłością i darzy błogosławieństwem ludzi doświadczonych wszelkim utrapieniem, chorych oraz tych, którzy w jakikolwiek sposób im służą. Chorzy nie tylko dopełniają w swoim ciele braki udręk Chrystusa dla dobra Jego ciała, którym jest Kościół, lecz także wyrażają osobę samego Chrystusa, który uobecnia się w chorych. Powiedział bowiem, że kto chorym oddaje przysługę, wyświadcza ją jemu samemu. Słusznie więc jest, abyśmy prosili o Boże błogosławieństwo dla wszystkich chorych, którzy przebywają lub przebywać będą w tym szpitalu, którzy będą przewożeni w tej karetce, a także dla tych, którzy służą tym chorym, dla lekarzy, dla pielęgniarek, dla całej służby medycznej. Ojcze, Panie nieba i ziemi, który poleciłeś człowiekowi, aby rządził wszelkim stworzeniem ku Twojej chwale, błogosław tym, którzy przygotowali te narzędzia potrzebne do ratowania zdrowia i życia swoich braci. Błogosławiony i godzien chwały jesteś, Panie nasz Boże, bo w swojej opatrzności przez mądrość i pracę ludzi udoskonalasz to, co stworzyłeś, a przez ludzkie odkrycia i wynalazki przedziwnie objawiasz swoją dobroć. Sprawa, by ci, którzy pragną korzystać z tej karetki pogotowia dla ratowania zdrowia i życia swoich bliźnich, chętnie spieszyli na pomoc chorym, zaginionym i znajdującym się w niebezpieczeństwie. Niech się radują wdzięcznością swoich pacjentów, uratowanych braci i całym sercem starają się Tobie służyć przez Chrystusa Pana naszego. Niech błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna i Ducha Świętego stąpi na ten pojazd mechaniczny, na tę karetkę pogotowia, na tych, którzy będą obsługiwali tę karetkę i tych, którzy będą przewożeni w tym pojeździe. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.
Szanowni Państwo, czcigodni księża dobrodzieje, panowie burmistrzowie, panowie wójtowie, komendanci, radni powiatowi, gminni, ordynatorzy, pracownicy tego szpitala. Witam serdecznie Was wszystkich zebranych na tej uroczystości oddania do użytku nowej karetki Pogotowia Ratunkowego w Wadowicach oraz poświęcenia trzech pierwszych kondygnacji pawilonu E, do którego się zaraz udamy. Ja chciałem Wam przede wszystkim serdecznie podziękować za to, że przybyliście na tę dzisiejszą uroczystość. Jest to takie pokazanie, że my jako wspólnota samorządowa działamy razem i dla dobra naszego powiatu potrafimy się jednoczyć i w ważnych dla tego powiatu chwilach jesteśmy razem. Ten szpital, który za chwileczkę będziemy oglądać, to jest zdecydowanie największa inwestycja w historii powiatu wadowickiego od 1999 roku. Ten rok zakończymy z wydatkami majątkowymi na poziomie 30 milionów złotych. To jest rzecz niespotykana do tej pory w samorządzie powiatowym. Ten ogromny wysiłek jest naszym wspólnym sukcesem wszystkich mieszkańców powiatu wadowickiego, którzy będą mogli się leczyć w tych nowych, godnych warunkach, godnych XXI wieku. I dziękuję Wam serdecznie za to, że jesteśmy tutaj wszyscy razem. Natomiast jeśli chodzi o ten wspaniały samochód, który przed chwileczką ksiądz infułat pobłogosławił, poświęcił, za co dziękuję. No, jest też ubezpieczony teraz już podwójnie, jest też również poświęcony. I panie dyrektorze, chciałem wręczyć kluczyki do tego samochodu, klucze i powiedzieć, życzyć ze strony nas wszystkich radnych powiatowych, żeby ten pojazd, który został, jak pan powiedział, był również dotowany, został zakupiony dzięki wsparciu samorządu powiatowego, żeby wszystkim dobrze służył mieszkańcom naszego powiatu wadowickiego. Bardzo proszę. Dziękuję. Może pan
Dziękuję bardzo. Ja przekazuję klucze tutaj osobie, która dowodzi naszym pogotowiem, kierownikowi.
Dziękuję.
I najlepiej by było, jakby mało wyjeżdżał.